Jesteśmy na terenie firmy Agro-Sieć, dealera maszyn firmy John Deere. Z nami jest pan Łukasz Madej, prezes zarządu firmy. Dzisiaj doszło tutaj do niecodziennego wydarzenia, mianowicie podpisana została umowa na długoterminowy wynajem 11 ciągników marki John Deere. Proszę nam powiedzieć coś o tym wydarzeniu.
Dzień dobry. Przekazaliśmy dzisiaj 11 ciągników do naszego klienta, dokładniej do grupy LERT. 11 ciągników marki John Deere. Są to ciągniki od modelu 6695M, który mamy za nami. 4 sztuki tego modelu oraz ciągniki większe, ciągniki 8400R oraz 6R, które wydaliśmy już wcześniej. Jest to wynajem długoterminowy. Ciągniki trafiły do klienta w dwóch lokalizacjach. Jest to wynajem trzyletni z limitem godzin, który ustalamy wcześniej z klientem. Także pełna obsługa gwarancyjna, pełna obsługa też serwisowa i tak dalej jest po naszej stronie. Klient zdecydował się na taką formę, bo po prostu jest to dla niego wygodniejsze, pewniejsze.
Wynajem maszyn nie jest jeszcze w Polsce zbyt popularną formą ich użytkowania. Jak pan ocenia ten rynek? Jak wygląda teraz? Jak będzie kształtowało się zapotrzebowanie na wynajem maszyn?
To znaczy jest to rynek rozwojowy. Jak spojrzymy na zachodnią Europę, wynajem usługi, wynajem krótko, długoterminowy jest to temat, który jest już rozwinięty dużo mocniej niż w Polsce. U nas dopiero zaczynamy, tych firm jest niewiele. My też startujemy, chociaż robimy już to od kilku lat, ale zaczynamy w tym temacie głównie u średnich, większych klientów. Na razie głównie z wynajmem długoterminowym, czyli mówimy tu o kilkuletnim, ale też nie dłuższym niż 3-4 lata, do 5 maksymalnie. Rynek bardzo rozwojowy, także myślę, że będzie się bardzo mocno rozwijał w naszym kraju. Co za tym też idzie krótkoterminowy, czyli wynajmy może nie na godzinę, dwie, ale na kilka dni, kilkanaście, na miesiąc, na 2 miesiące.
Czy ma pan orientację, jak forma takiego użytkowania właśnie wynajmu stoi u nas w Polsce w porównaniu do krajów zachodnich?
No to jest kosmiczna różnica, myślę. Jednak w Polsce ta Taka tendencja, że klient był w takim stopniu przyzwyczajony do posiadania własnej maszyny, do użytkowania w określonym gospodarstwie, w określonym czasie, czyli te formy takie wspólnego kupowania maszyn przez rolników, czy też wynajmowania, no u nas myślę, że występują w mniejszym stopniu. Natomiast to się bardzo mocno zmienia, tak? Widzimy poprzez zakupy wspólne, czy też wynajmy, ale tu w stosunku do rynków zachodnich, no jest to przepaść jeszcze. Jest to przepaść, ale to z roku na rok jest tendencja bardzo mocno wzrostowa.
Proszę nam w takim razie powiedzieć, jakie korzyści uzyskuje rolnik, korzystając z wynajmu, a nie kupując maszyny?
No korzyści podstawowe to, że klient nie jest właścicielem tej maszyny, czyli nie obciąża go to w żaden sposób, nie obciąża jego finansów. Właścicielem jest tutaj firma wynajmująca, z drugiej strony klient może też sobie spokojnie wyliczyć wszystkie koszty związane z tymże wynajmem, z roboczo godziną. Nic nie jest w stanie go zaskoczyć, gdyż ustala specyfikację maszyny, ustaloną często pod siebie, określamy limit godzin, czas, w jakim one zostaną zrobione. Często też wyliczamy obsługę pełną serwisową w tej cenie, czyli tak na dobrą sprawę klient dostaje pełną umowę na konkretne lata, na konkretne godziny. Jeśli coś się dzieje z ciągnikiem, my jesteśmy tutaj gwarantem, my mamy przedłużoną gwarancję, czyli na dobrą sprawę przy założeniu, że rolnik robi 1500, załóżmy, motogodzin w roku przez 3 lata, co daje nam 4,5 tysiąca, tak, jest w stanie sobie przeliczyć, ile dokładnie go kosztuje motogodzina i tak na dobrą sprawę nic nie jest w stanie go zaskoczyć, tak jak w normalnym życiu, w użytkowaniu maszyny kilkuletniej, że może nam się coś wydarzyć w danej chwili, mamy niespodziewane koszty naprawy jakiejś awarii. A poza tym no, klient przede wszystkim no, korzysta z dosyć młodej i świeżej floty maszynowej, no, bo my robimy te wynajmy raczej na młodszych maszynach, potem łatwiej nam jest tą maszynę odsprzedać z niższymi godzinami. Klient też po okresie trzyletnim na przykład wymienia na kolejne, na kolejne, co powoduje, że ma cały czas w miarę świeżą flotę i w momentach newralgicznych, kiedy te maszyny są bardzo potrzebne, praktycznie no, nie jest w stanie go nic zaskoczyć, bo one są dużo mniej awaryjne od maszyn 10- czy kilkunastoletnich.
Co w takim razie zyskuje dealer?
No, dealer zyskuje przede wszystkim obsługę posprzedażową, gdyż my w tym okresie wynajmu wszystkie naprawy robimy. Także tutaj zaplanowanie obłożenia serwisu. Z drugiej strony mamy cały czas we flocie swoje maszyny, które możemy też wykorzystywać na wynajmy krótkoterminowe. Możemy udostępniać te ciągniki innym klientom. Także myślę, że tutaj korzyści są obopólne.
Zmienię teraz nieco temat. Kiedy byliśmy tutaj na placu, przyjechał właśnie dosyć ciekawy kombajn, mianowicie przystosowany do zbioru konopi.
Tak, jest to taka ciekawostka. Myślę, że nie ma zbyt wiele takich maszyn w kraju, a wręcz jestem przekonany, że to jest jedna z nielicznych. My dostarczyliśmy już taką maszynę w zeszłym roku do klienta, dokładnie prawie takiej samej specyfikacji. Jest to kombajn serii T ze specjalnymi przystawkami podwójnymi. Jest to rozwiązanie, które produkuje firma holenderska, też de facto dealer John Deere'a na rynek holenderski. Z tego co wiem, to jest jedyna firma, która przystosowuje kombajny do konopi. Kombajn trafi tutaj w województwie pomorskim do naszego klienta, który 300 hektarów ma tej konopi. Przepraszam, kilkaset hektarów. W zeszłym roku kupił pierwszą taką maszynę. No jest bardzo, myślę, zadowolony, stąd też zakup drugiej maszyny. Dzisiaj ma okazję przyjechać druga maszyna, także można ją u nas zobaczyć. Zresztą też na naszej stronie internetowej, na Facebooku jest film z pracy tą maszyną, można zobaczyć jako ciekawostkę. Bardzo ciekawy zestaw, no i bardzo nowoczesny, innowacyjny.
Może pan w bardzo dużym skrócie wyjaśnić, jak to działa? Mamy tutaj do czynienia z dwoma przystawkami.
Tak, górna część przystawki, która zbiera nasiona, i dolna część tą masę całą zieloną, to włókno, które jest zbierane też poprzez cały kombajn przechodzi. Za kombajnem jest specjalistyczna przyczepa z podajnikiem, która podaje tą masę do góry, także bardzo, bardzo ciekawy zestaw.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.